Widoczni i bezpieczni to hasło piętnastego Międzyprzedszkolnego Turnieju Wiedzy Komunikacyjnej Zielone Światło dla Przedszkolaka, który co roku organizuje przedszkole numer trzy we współpracy z Komendą Powiatową Policji w Wieluniu.
My jesteśmy w stałej współpracy z Komendą Powiatową Policji. Razem organizujemy ten turniej pod patronatem pana komendanta powiatowego Policji w Wieluniu. No i oczywiście tu bardzo aktywnie włącza się policja, prowadzące to, to również prowadzący to przedstawiciele policji. W jury mamy pana policjanta. Są tutaj policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego, także współpraca jest aktywna i na co dzień również zapraszamy policjantów do przedszkola. Przychodzą, organizują nam takie zajęcia, mówią o tym, jak o bezpiecznych wakacjach, o bezpiecznej drodze do przedszkola, bezpiecznych feriach. Także ta współpraca jest również nie tylko dzisiaj na turnieju, ale przez cały rok szkolny.
W tegorocznej edycji wzięło udział jedenaście sześcioosobowych drużyn, cztery z Wielunia oraz oddziały przedszkolne z Kurowa, Turowa, Gaszyna, Sieńca, Bieniądzic, Masłowic i Rudy.
Przygotowujemy się według scenariusza, który mamy wcześniej przygotowany.
Zbliżamy się już do końca, do końca powoli. Następna drużyna to z Masłowic.
Dzieci poznawają znaki drogowe w czterech kategoriach, sygnalizator świetlny.
Witamy przedszkolaków z Masłowic. Opiekunem grupy jest Joanna Stępień. W skład wchodzi Adam Ulfik, Maja Cyl, Kacper Dobroć, Maksymilian Rzepecki, Dominik Wierzgacz oraz Tymoteusz Sobieraj.
Oczywiście my nie uczymy tuż przed turniejem, bo tę tą, tą tematykę omawia się wcześniej, już we wrześniu, kiedy dzieci przychodzą do przedszkola.
Brawa dla nich!
Także myślę, że świetnie są przygotowani.
I nasza ostatnia drużyna z Turowa.
Poza tym też y, mówi się o tym y, przy okazji jazdy rowerem z rodzicami, samochodem, także dzieci mają fajną wiedzę na ten temat.
Witamy przedszkolaków z Turowa. Opiekunem
Trzeba zrobić slalom, przejść przez tunel, przełożyć szarfę, otoczyć kołek i klepnąć kolegę.
Mi się podoba najfajniej e, sygnalizator.
Jesteśmy drużyną chyba już od samego początku, bierzemy udział w każdym turnieju i myślę, że to jest tradycja, ale fajna tradycja, bo to jest taki ważny konkurs, gdzie dzieci uczą się zasad ruchu drogowego i mają uczestniczyć, być aktywnym uczestnikiem tego ruchu drogowego.
iż na początku zaprezentuje nam się grupa sześciolatków z publicznego przedszkola numer trzy w Wieluniu w utworze. Halo panie policjancie, zapraszamy!
W związku z tym oni są sześciolatkami, niedługo pójdą do szkoły, więc muszą być bezpieczni.
Dzieci codziennie miały utrwalane te przepisy ruchu drogowego, znaki drogowe, sygnalizację świetlną.
Naprawdę nasze dzieciaki mają świetną wiedzę w temacie bezpieczeństwa i przedostatnie przedszkole tutaj jak wygląda sytuacja?
Także no, codziennie żeśmy ćwiczyli, no i w ten sposób przygotowywaliśmy się.
Pięknie, brawa, brawa dla nich. I ostatnie przedszkole, jak sobie ostatnie, również zielone.
Podczas turnieju przedszkolaki rywalizowały w konkurencjach sportowych połączonych z zadaniami z wiedzy komunikacyjnej.
Powiedzcie mi, co to jest za znak?
Nakaz jazdy rowerów.
Czyli inaczej?
Czyli?
Ścieżka rowerowa.
Brawo!
Uwaga piesi.
Super. I do jakiej grupy ten znak należy?
Ostrzegawczy. Nakaz jazdy prosto.
Bardzo ładnie.
Przejście dla pieszych.
Super. I do jakiego rodzaju znaków on należy? Do jakiej grupy?
Informacyjnej.
Brawo!
Ponadto organizatorzy zadbali o ciekawe atrakcje. Przed publicznością wystąpiły grupy taneczne z przedszkola numer trzy, z kolei Straż Pożarna pokazała krótką akcję gaśniczą, a Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego przygotował prezentację symulatora zderzeń.
Pana poprosimy, żeby pan zamknął oczy, zamknął oczy i patrzymy, co się dzieje. O, proszę. I co się stało? Zatrzymały pana pasy. A teraz mam pytanie. Proszę powiedzieć, jak, jaka była prędkość w momencie uderzenia, pana zdaniem?
Dość duża, wydaje mi się, także myślę, że to około dziesięć, piętnaście, dwadzieścia na godzinę może.
Około dwudziestu na godzinę, tak? To ja zadam panu bardzo niedyskretne pytanie. Ile pan waży?
osiemdziesiąt kilogramów.
osiemdziesiąt kilogramów. To wie pan, jaka była prędkość? osiemdziesiąt, jak podzielimy przez dziesięć, to jest osiem, czyli osiem kilometrów na godzinę to była prędkość. Poczuł pan, Prawda?
Poczułem.
A teraz proszę sobie wyobrazić, jakby było dwadzieścia czy pięć, dwadzieścia to przecież po parkingu tak jeździmy, prawda? A w ruchu ulicznym to pięćdziesiąt to jest to minimum. Nas cieszy bardzo, że zaczynamy edukację komunikacyjną już od przedszkolaków. Okazało się, że w trakcie zawodów sprawdzaliśmy wiedzę i opiekunów, i dzieci. No i dzieci naprawdę wykazały się dużą, dużą wiedzą.
Gorące brawa i serdeczne wsparcie dla przedszkolaków zapewnili jak zawsze niezawodni rodzice i dziadkowie, którzy licznie przybyli na turniej.
Do kogo pani dzisiaj tutaj przyszła, kogo pani obserwuje?
No moją córeczkę oczywiście z przedszkola numer trzy, który jest organizatorem tego całego tele, tele, teleturnieju, która tak pięknie dopinguje przy, poprzez taniec.
Jakie wrażenia?
Pięknie, cudowne. Taka zdrowa rywalizacja z innymi dziećmi z innych przedszkoli, czyli integracja, wspaniale.
Bardzo mi się podoba, naprawdę na wysokim poziomie impreza zorganizowana.
Jak pan myśli, tego rodzaju taka tematyka jest odpowiednia dla dzieci? Powinny dzieci poznawać przepisy ruchu drogowego już właśnie w tak wczesnym wieku?
Jak najbardziej tak. Tym bardziej, że ucząc się tych znaków, córka, jak jedziemy samochodem, sama mówi znaki. Tata stop, tata jechać. Naprawdę, naprawdę to pomaga.
Na zakończenie wszystkie drużyny przedszkolne otrzymały puchary i nagrody. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do Short Pressu.